Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku numerologiczny Świat Agiatis. Dzisiaj porozmawiamy o dopasowanych numerologicznie, o wibracji siedem i reszty wibracji, która z nich według mojego jakby doświadczenia, czy też widzenia najbardziej pasuje. I postaram się Wam to zaprezentować, czy też Wam pokazać to przez pryzmat przekształcania wibracji numerologicznych na karty tarota. Dla mnie jest to spójne, jest to możliwe i dla tych, którzy, no ale jak to, jak przecież karty tarota raz jest to sprawiedliwość, raz jest to moc i w analizach tutaj i w portretach a ósemką jest zawsze sprawiedliwość, a jedenastką moc. Zatem stąd gdzieś tam jest to ustalone i wiemy, jak się w tych kwestiach poruszać. Wibracje mistrzowskie będą omawiane przeze mnie osobno. Zatem nie będziecie pominięci, nie trzeba nic skracać, zatem jeszcze chwila, jeszcze moment i Wasze wibracje tutaj również będę omawiała. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, właśnie numerologią się wspieram, karty anielskie i rytuały. Wszelkiego rodzaju informacje na temat, jakie mam usługi, na dole w opisie filmu macie linki do mojej strony, również macie tutaj adres mailowy. Rozejrzyjcie się proszę na kanale, na kanale Horoskopy, Pick a Card, czyli seria, w której wybierzecie aktywny udział w prognozach, są pytania i różne możliwości i Wy wybieracie właśnie jedną z nich. Niektórzy traktują to jako formę zabawy, niektórzy jako weryfikację, a inni jako prognozę. Jak Wy do tego podejdziecie, to wszystko zależy od Was. Na kanale taka seria jak Wasze pytanie, moje odpowiedzi. I tutaj Wam pokażę w proponowanych. Ta seria daje Wam możliwość uzyskania odpowiedzi na es em esy, które do mnie piszecie. Jak, gdzie, co, to tam już wszystko jest wyjaśnione. Co by nie przedłużać, zaczynamy. I siódemka numerologiczna. Siódemka numerologiczna nie jest kartą, nie jest wibracją łatwą. Siedem to jest rydwan, a rydwan to jest karta pędu do przodu, tak? Ale też rydwan, który w wielu jakby taliach ma dwa takie rozbieżne, rozbieżne drogi, gdzieś tam realizujące swoje właśnie tutaj konie, tak? Zatem to jest też wibracja bardzo energetyczna, energiczna, ale też siódemki numerologiczne bardzo często muszą uważać na emocje. I teraz tak, wibracja numer jeden, czyli rydwan i mag.
I tutaj jest to wibracja, która wnosi wspólnie sprawiedliwość, transakcja wiązana. I powiem Wam tak, to z mojego doświadczenia sprawdza się wręcz doskonale. Czyli robią coś wspólnie, ale jednak osobno, transakcja wiązana, czyli łączy ich coś, jakaś umowa, może być to małżeństwo, ale również i wspólny biznes. Ale biznes na zasadzie nie to, że pracują w jednym miejscu, ale mają jednak wspólną firmę, ale każdy z nich zajmuje się i tu bez podtekstów swoim członem tej firmy. Zatem tak to, tak to wygląda i może to się naprawdę świetnie zrealizować. Siódemka z dwójką, czyli rydwan z kapłanką. I tutaj jest tak, jeżeli zostanie poszanowana i uszanowana swoja przestrzeń i dwójka to zrozumie, że gdzieś tam wspólnie jesteśmy obok siebie, to też się może zrealizować, ale tutaj nie jest wskazana legalizacja, bo legalizacja może to popsuć. Siódemka z numerologiczną trójką, czyli rydwan z cesarzową, daje nam koło fortuny. Koło fortuny, jak już wielokrotnie mogliście usłyszeć, daje takie chwiejne nastroje w relacjach. Jedna ze stron może, i tu ta siódemka niestety może wpływać, jeżeli, zwłaszcza jeżeli jest to siódemka postaci męskiej, wpływać na trójkę kobietę tak, że to kobieta czuje się, mm, że coś jest z nią nie tak, że z psychiką jest nie tak i ta siódemeczka w postaci męskiej bardzo często, choć nie zawsze, utwierdza jeszcze ją w tym przekonaniu. W tym przekonaniu. Może to być sinusoida tutaj psychiczna, emocjonalna i dosłownie koło fortuny mówi o takiej raz lepiej, raz gorzej, ale dosłownie w cudzysłowie zwariować można. Zatem tak to się rysuje. Gdy jest siódemka kobietą z trójką, to znowu kobieta jest za twarda w stosunku do mężczyzny trójki, bo on jest dla tej wibracji troszkę za delikatny i może też być dysharmonia. Siódemka z czwórką i tutaj mamy tą wibrację mistrzowską jedenastką. To jest tak, czwórka to jest krzesełko, czwórka to są cztery ściany, siódemka też jest indywidualna. Zatem przy zachowaniu swojej indywidualności ta relacja może bywać i też realizować się raczej na jakiś czas. jedenaście, dwie osobne jedynki stojące obok siebie, bo dziewiątka to jest razem jednak osobno, a jedenastka bardzo często daje taką możliwość życia razem, ale każdy w swoim domu, bardzo często. Czyli więc tak, on jest fajny, ona jest świetna, ale nie potrafiłbym, nie potrafiłabym na przykład mieszkać z tą osobą, bądź nie do końca potrafię jakby realizować się w jednej przestrzeni, a jeżeli wspólny dom, to tak naprawdę każdy by musiał mieć swoje oddzielne historie, bo to są tak zwane też bardzo często relacje dochodzące.
Czy Wam to pasuje, czy też nie? W każdym wieku to inaczej wygląda, prawda? I w pewnym wieku, na przykład zwłaszcza po rozwodach, taki układ jest idealny i też doskonały i ważne, żeby dwóch ludzi tak samo myślało, wtedy nie robimy nikomu krzywdy. Siódemka z piątką. A to mamy dwanaście, to jest karta wisielca. Karta wisielca mówi o tym, że tych dwoje się zatrzymało, ale też tych dwoje nie będzie się przy sobie rozwijało. Dosłownie, dosłownie tak. Będzie trzeba też zmienić perspektywę. A to też jest bardzo często efekt wow, a, który zmienia Wam patrzenie na świat. A tak jakbyście stracili głowę dla tej drugiej osoby, to może być niebezpieczne. Siódemka z szóstką, czyli siódemka, czyli rydwan z kochankami, a wcześniej to była siódemka z piątka, czyli z kapłanem, tak? No to gdzieś tam mm, jest to jakaś tam ogólna niedostępność. Wracając do kochanków, siódemka to jest karta śmierci. Karta śmierci mówi bardzo często o tym, że tych dwoje spotkało się po coś. A tak jak karta diabła i koło, koło fortuny, ale karta śmierci mówi tutaj o tym, że Wy macie za zadanie przejść jakąś transformację i czy po tej transformacji będziecie razem, czy osobno, to już zależy, czy coś zrozumieliście, czy tylko jedna ze stron zrozumiała i jakby na tej relacji w cudzysłowie skorzystała i nie odbierajcie tego skorzystała negatywnie, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Siódemka, czyli rydwan, dwa konie, kochankowie i zazwyczaj są tam co najmniej trzy postacie, a jak nie dwie, to w ukryciu, zatem dualności, tak, które się tu pokazały. Finalnie cztery, czyli zamknięty schemat. Bardzo często te osoby będą miały swój własny układ i nikomu nic do tego. Siódemka z siódemką, no właśnie, siódemka z siódemką myśli, że swój swego może zrozumieć, ale nie każda siódemka będzie rozumiała drugą siódemkę, bo w zależności jakie są składowe, dwadzieścia pięć nie zrozumie trzydzieści cztery i odwrotnie, czy też pięćdziesiąt dwa, bo to też jest ważne, jaka jest tutaj składowa. czternaście karta umiarkowania, tutaj możecie uznać, że wieje nudą a, i gdzieś tam jest monotonia. A, także jakby niczego innego się nie spodziewacie, a, czy też jest to przewidywalne, co się za chwilę stanie i możecie uznać, że Was to nudzi. Zatem do Was pytanie, czego Wy pragniecie a w tejże, w tejże historii. Siódemka z ósemką i tu jest karta diabła. I to jest tak, rydwan i sprawiedliwość, tak? Karta diabła, tych dwoje najprawdopodobniej spotka się po to, żeby zrealizować się rodzinnie pod tytułem mamy wspólnie dzieci, a później każdy pójdzie w swoją stronę. Jeżeli będziecie potrafili rozstać się z klasą, to super.
A jeśli nie, no to mogą być jakieś konflikty, ale zazwyczaj ta piętnastka w związkach mówi o tym, że mamy zrealizować wspólnie rodzinę, ale być szczęśliwi przy innych osobach. Niestety bardzo często tak to wygląda. Bardzo też często bywa tak, że jedna ze stron nie potrafi odejść i jest taki toksyczny związek wtedy. Bo niby się nie kochamy już, ale nie mam wyboru, nie umiem podjąć męskiej decyzji, bądź kobieta obawia się, że zostanie bez niczego. Na przykład, zwłaszcza gdy u siódemeczką jest mężczyzna. Bardzo często. Ósemka za bardzo chce kontrolować, a siódemka tego nie znosi. Zatem no coś jest na rzeczy. Siódemka z dziewiątką, tak? E, czyli karta wieży. Karta wieży mówi o tym, że pewne rzeczy mogą powodować destabilizację, destrukcję, ale też mówić może o tym, że mm, tutaj te relacje partnerskie nie do końca będą ze sobą spójne. siedem i dziewięć, zbyt indywidualne wibracje. E, siódemka nie zrozumie najprawdopodobniej dziewiątki i też odwrotnie. E, Siódemka może żyć w swoim świecie, dziewiątka również tak też, ale tak jakby na innym poziomie. Obydwie wibracje duchowe, można powiedzieć. Ale ta duchowość jest na innym poziomie i innymi potrzebami się tutaj e, kieruje. Zatem no, może być e, dziwnie, a może być ciekawie, na pewno nie nudno, ale ważne, żeby wyciągnąć z tej relacji wnioski. Zatem tutaj można by powiedzieć, że do siódemek pasuje na pewno jedynka, no tutaj według mojego doświadczenia. Tylko, no moi drodzy, weźcie też to pod uwagę składowe, jakie są. Siódemka z jedynką z mojego doświadczenia i również osobiste moje doświadczenie, bo ja mam również siedem i jeden w składowych małżeństwa i gdzieś tam dotarliśmy się do siebie i pewne rzeczy są, były przepracowane i to się jakby układa. Ta dziewiąta, siódemka z dwójką, czyli razem osobno swój własny kawałek podłogi, siódemka z trójką, jak dla mnie niekoniecznie, siódemka z czwórką, tak zwana relacja dochodząca, siódemka z piątką, raczej tu kwestie te intymne będą miały raczej znaczenie, siódemka z szóstką, tutaj jest też pewne rzeczy do przepracowania. I o ile gdzieś tam zamkniecie się w przysłowiowych czterech ścianach i z zewnątrz nie będzie miało wpływu na Was, może się to zrealizować, a o ile siódemka będzie miała również klucz wcielenia mocniejszy, to wtedy się to uda. Siódemka z siódemką może być różnie, w zależności jakie składowe się z Was definiują. Siódemka z ósemką, a to jest tworzymy coś pięknego, dzieci, a później idziemy w swoją stronę, a siódemka z dziewiątką, tak jak już usłyszeliście, jak to wygląda. Zatem tyle ode mnie, moi drodzy. Mam nadzieję, że te informacje się Wam tutaj przydadzą.
Widzę, że jest problem z czwórką, bo piszecie, że do czwórki nikt nie pasuje. A z czwórką generalnie jest trudno, ale nie jest to niemożliwe. Dostajecie wskazówki, podpowiedzi, co można zrobić, żeby pewne rzeczy zrealizować. Nie macie gotowych odpowiedzi, ten pasuje, ten nie pasuje, tylko możliwości, już jest problem. Nie czekajmy na gotowe odpowiedzi, tylko wsłuchajmy się w wskazówki i to, co możemy przepracować, to, co możemy zmienić, a nie jest problem i my się wycofujemy. No tak nie możemy sobie robić, bo każdy problem, który jest przez, przed nami postawiony, jest po to, żebyśmy go pokonywali. Zatem tak to wygląda. Mam do Was też takie pytanie, bo ktoś mi napisał na Instagramie, czy nie chciałabym opowiedzieć też historii o to, jaka była moja droga od, do tego miejsca, w którym jestem. A chodziło tak naprawdę o tym, bo gdzieś tam wspomniałam, że miałam taki toksyczny związek po drodze, z którego udało mi się wyswobodzić. I chcielibyście coś takiego w ogóle usłyszeć? Interesuje Was to? Bo nie chciałabym się uwewnętrzniać, a, a później zrobię sobie kuksańca. Dajcie mi znać bardzo proszę, co o tym też myślicie. No to ode mnie tyle. Czytajcie opisy, bo w niektórych filmach, a zwłaszcza tych horoskopowych, w opisach są dla Was niespodzianki zadania. Co to oznacza? Stosuję do Was pytanie, zadanie i w komentarzach je realizujecie i osoba, która gdzieś tam bierze w tym udział, ja wybieram raz w miesiącu jedną osobę, którą e, daję niespodziankę ode mnie. Ostatnio dziewczyna dostała możliwość otrzymania ode mnie darmowego pytania do serii Wasze pytania, moje odpowiedzi. Mm, nie wiem, czy to będą za każdym razem pytania. No, zobaczymy, co mi tam intuicja podpowie, ale jeżeli macie ochotę i chce Wam się rozwinąć ten opis i go przeczytać, no to może a nuż ktoś z Was będzie mógł cieszyć się z niespodzianki. No to co, wszystkiego dobrego, ściskam, pa pa.